Yo. Czy było warto? Królestwo zakonia, ona moją Spartą. Czy było warto stoczyć walkę pod Waterloo? Warto, uczucia tętnie ją wraz z nadzieją. Moje pióro, pure love, te teksty duszą, duszę, muszę. Czy było warto nagrać Mother Love? Wprawdzie to moje życie, moje flow. Ile warte to życie Hipolicie, ile warte to dobro, zło zdobywają szczyt po szczycie, ile warte to. Czy było warto żyć tango, żyć pod miłosne dyktando, moja Irlandio? Czy było warto zwariować jak Vincent Van Gogh? Życie bawi się scenariuszami Tim Burton, yeah. Czy było warto stali zagrać najmocniejszą kartą? Czy było warto rozmieniać się na drobny banknot? Nieraz na koncie manko, znasz to. Czy było warto życie pełne kolorów Pantone? Czy było warto miłość aktor do kupienia barką? Czy było warto znać talent, czuć wartość? Haha, wszyscy jesteśmy piękni, Margaret Astor. Lecz nie ma dnia, bym o tym nie pamiętał, co pisał płasko puenta, większość z nas to przynęta. Czy było warto szukać szczęścia w odmętach? Czy warto było uczyć się na własnych błędach, by wciąż wypadać na zakrętach? Czy warto było ścierać głos na koncertach już ponad 1000 razy show na koncertach? Czy warto było zrobić sos na koncertach? Woodstock, sos na koncertach. Mętny wzrok po koncertach, hotel drugi dom po koncertach, rock and roll po koncertach. Czy było warto przeżyć to po koncertach? A czy pierwszy raz warto było zapalić skręta? I nie ma dnia, bym o tym nie pamiętał. Czy było warto się zapętlać w tych pętlach? Słuchać Queenu, Nirwany, Marleya, Heja i dostać pierwszą gitarę na święta, to chyba kolejna puenta. Czy było warto czuć moralnie niemoralne? Czy było warto poczuć to, co nieobliczalne, niepoliczalne emocje skrajne? Czy było warto, czy warto było cicho? To ściśle tajne. Czy było warto? Czy było warto odpalić ostatnią zapałkę, gdy z zapalniczki uleciał gaz całkiem? Czy było warto życie wpisać w bois parkiet? A czy warto było zdobyć wicemistrza Polski w basket? Na skuterze złamać ręce podczas klipu SOS, PPP do góry nogami, patrzeć na życie SOP, trzymać pracę na się wydać SPG, oddać życie za HIP, HOP. Czy warto było zabić 40 kilo, zrobić grubasa i zrobić to siłą woli, nieraz po gacia. Lubi dobry nastrój, kiedy gra gitara, bo na masa. Czy warto było nauczyć się wybaczać, doznać zawodu od kogoś, kto nie wart był zachodu? Czy warto było iść do przodu, trzymać silną rękę podczas porodu, odciąć pępowinę i skuć serce z zimnego lodu? Czy warto było kochać tak pierwszą miłość, czy pierwszą żonę? Jakie to kurwa życie popieprzone? Trafiłem pod ambonę, skacząc na spadochronie. Kiedyś to były one, dzisiaj to nie są one. Leonard nosi korony, jest moim ziomem, ja zawsze za swoim ziomalem, ziomalkiem stoję, jest moim rydwanem, ja jego koniem. Czy na dziada to wiemy oboje, jak kochać to za twoje, jak moje.
Pojem, jak pojebany pojem, nagrać styla, wydawać u Kameja, mieć parę playa w muzycznych stacjach. I'm not a player, I just fuck a lot. Czy warto było mieć PM back, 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 back? Czy warto było I'm back, skurwysyny? Czy warto było swoim flow porównać dobrze rymy? Czy warto było być częścią tej spec machiny? Czy warto było mieć wspólne rozkminy, wywoływać laginy? Czy warto było być trójgłowy z człowiekiem? W Piluence wyszło bokiem, czy mu nawet nie mrugnęło okiem? Czy było warto wspólnie nagrać 5 albumów? Jednego dziś żałował, byłbym niespełna rozumu. Czy to zachodu warte było? Amore mio, czy było warto, czy warto było? Do re mi fa sol la si do, raz ponad raz dwa, czy warto było? Ponoć zawsze warto inwestować w miłość, w jakość, a nie w ilość. To wszystko, co się wydarzyło, z zachodu warte było. Do re mi fa sol la si do, to wszystko, co się wydarzyło, z zachodu warte było. Do re mi fa sol la si do, to wszystko, co się wydarzyło, z zachodu warte było. Do re mi fa sol la si do, do re mi fa sol la si do. Nie ma dnia, bym o tym nie pamiętał, czy było warto. Wszyscy zachodu warte było. I nie ma dnia, bym o tym nie pamiętał, czy było warto. Wszyscy. I nie ma dnia, bym o tym nie pamiętał, czy było warto. Wszyscy zachodu warte było. I nie ma dnia, bym o tym nie pamiętał, czy było warto. Z zachodu warte było. Z zachodu warte było. Z zachodu warte było. Z zachodu warte było. Moi drodzy, zróbcie hałas dla trzeciego wymiaru! To Wałbrzych z tego, to zespół z tego miasta. A teraz zapraszam na scenę Port Pores Parkinson!
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Witam cię, Nulizmatyk, po raz setny dzisiaj, żeby było elegancko. Cześć, chłopaki. O, już mi wyrwali. Jesteście tutaj? To ja zacznę od takiego pytania, które zawsze zadaję. Ktoś wie, jakie to będzie pytanie? Jak jest? Nie, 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 nie. Brzmi, jakby było chujowo w ogóle, no. Jeszcze raz. Jak jest?
Dobra, słuchajcie, pamiętacie jeszcze trójwymiarowy flow? Jak to było, ktoś wie? To było tak? Mamy to? Słyszę coś, dobra. Bo muszę do rytmu, wiecie? Nie mogę za szybko. Niestety, choć żeby siema. <laughs> Dobra, to jest tak. Mamy zakodowane zadanie, wykonywane byleby dalej, gadanie na planie dało limitowane wydanie nadawane na betonowym planie. Uwaga na pana, co wpada na chama, napada na beat, jak fama napada na łamach, pis, rymu, skala, zapala, stawę na falach. Dym. Yo, yo!
Dostosowany, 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 ej, dostosowany, dostosowany, ej, trójwymiarowy skład, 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 dostosowany, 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 yeah, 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 a dostosowany, dostosowany mój styl, dopasowany do życia, bo trzeba żyć w nim. Zasada numer jeden, być tym, a za kogo się uważasz? Sport dostosowany, dostosowany mój styl, dopasowany do życia, bo trzeba żyć w nim. Zasada numer jeden, być tym, he? Za kogo się uważasz? Sport,
Pamiętam pierwszych rymów sort, który mam Monterfort, pod tym kątem stąd ten rym to sport. Nigdy nie mów mi stój, trójwymiarowa technika tu. Z tego to tak wynika, taka to ta ekipa. Pijanym rapem władam, sporo go mam, sporo, bo tu mój klan. Kiedy gadam, badam, ustalam, niewiarygodny plan. Byleby wam udowodnić, że kiedy nie gadam, składam, kiedy gadam się staram, byleby to co badam, Nigdy nie błagam, tego to ma zasada, pycha nie dowoda, więc uwaga, wyłącz, kiedy gadam głupoty, po tym opij, to robi doping, yo.
warte wyzwania.
Po metalnych rytmach pływam, w porywach, po rymach, taka to dyscyplina.
Przeciwności,
to, że na mojej drodze nie przespane, takie to noce, masz owoce, ocen, potem się pocę, doceń, wysoki procent produktu, Yo, testowany, klamerowany, rap pijany.
docen. Nul, dostosowany, dostosowany mój styl, dopasowany do życia, bo trzeba żyć w nim.
Zasada numer jeden, być tym, he?
Za kogo się uważasz? Nul, dostosowany, dostosowany mój styl, dopasowany do życia, bo trzeba żyć w nim.
Zasada numer jeden, być tym, he? Za kogo się uważasz? Nul, powiedz mi.
Jestem 20-latek, który ma ten, znam ten styl. Będę to robił, dopóki będę żył. Yo, nie wydam to mam, co dam wam, kiedy wydadzą nam płytę. Gdyby tak było, to by to było moim szczytem. Rap moim wrytmowanym byłem bytem całym życiem. Ja nie wiem mówić tak, że bo tak tylko biegać. Liczę na mój przekaz, na to, że ty czekasz na to. Wałbrzych miasto, Masz to już, to znaczy znasz to już.
Trzeci wymiar hasło.
To znaczy w ręczną przestrzeń zabrać i całą resztę, bo to podejście mam, wygenerowany na bitach, jestem gadam, nie podwadam, najwybitniej turbo techniki, badam, składam styl.
takie
Podwali wybitny mam skład niesamowity, nakład płyty będzie syty, pamiętaj o tym. Kiedy mój flow będzie chciał, głośniki, głośniki, podawaj to luz podwórka Dostosowany, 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 Trójwymiarowy skład, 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 Dostosowany, dostosowany mój styl, dostosowany, dostosowany mój styl, dostosowany, dostosowany mój trójwymiarowy skład, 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 skład.
do pierwszej ligi. mój styl, mój styl, mój styl.
Kiedy my mówimy trzeci, wy mówicie wymiar. Trzeci, trzeci. Kiedy my mówimy trzeci, wy mówicie wymiar. Trzeci, trzeci. Kiedy my mówimy 3W, wy mówicie kasta. 3W, 3W. Kiedy my mówimy 3W, wy mówicie kasta. 3W, 3W.
Kiedy wy mówicie Alka, wy mówicie Trust.
Alka, Alka. Kiedy my mówimy Alka, wy mówicie Trust. Alka, Alka. Kiedy my mówimy miasto, wy mówicie Wałbrzych. Miasto,
Miasto,
Kiedy my mówimy miasto, wy mówicie Wałbrzych.
Miasto,
Miasto, Wow, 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 UPO, UPA.
Wszyscy!
Wow, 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 UPO, UPA. Wow, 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 UPO, UPA. Wow, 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 UPO, UPA. Łuk trzeci wymiar szuka jak capoeira. Łuk, kasta na Europie peryferia. Łuk, Dolny Śląsk, zapisany w wave'ach. I cała Polska ukryty w hejrach. Łuk trzeci wymiar szuka jak capoeira. Łuk, kasta na Europie peryferia. Łuk, Dolny Śląsk, zapisany w wave'ach. I cały Wałbrzych ukryty w timbrach. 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 I cały Wałbrzych.